Cześć, witam wszystkich bardzo, bardzo serdecznie w drugim bonusowym odcinku Octotatem. E, tak, i może bez przeciągania od razu zacznijmy naszą przygodę z Oktotatą w medycznej zawierusze. E, jestem bardzo ciekawa, co też wydarzy się w tej planszy. Mam nadzieję, że nie będzie chodziło o poród Scarlett, bo mogę dostać zawału. Tak, mogę zemdleć z wrażenia. Octodata zapewne też.
Um, Tommy, what's this story about?
Well, this is a story about Dad, and he's in a wrestling ring.
No nie.
Mm, I think he's at the hospital. And he's a nurse.
<laughs> Jest siostrą.
Ugh, that's lame. Why can't he be a doctor?
Właśnie.
No, he's a nurse and he does nursey things.
Robi siostrowe rzeczy. Nie no, córka.
Fine. So he goes to the nurse station.
No nie. <laughs> Moje dzieci chcą zrobić ze mnie kobietę. No, jak oni śmią, no. Kurczę, jaki ja jestem ładny, jakie mam fajne wdzianko. Dobrze, skoro Octodata, to będziesz um, siostrą Oktawią. Dobrze, czy tu jest recepcja? Dobra, za grubą gotówkę mogę oddać swoją nerkę. Jest ktoś zainteresowany? Pewnie nie. No co? No jestem w recepcji. Zaraz, a może tu jest recepcja? Ej! <laughs> Właśnie. O, jest i recepcja. Hej, koleś! Koleś! Jestem siostra Oktawia, stawiam się pierwszy dzień dyżuru. No, no i co? Możesz popatrzeć na moje piękne, zgrabne plecki. No co jest z wami, ludzie? Co to? Polski szpital? Normalnie N F Z maczał w tym palce. Już ja to czuję. Na kilometr. A, miałam po prostu stanąć za recepcją. A no tak, bo w końcu jestem pracowniczką. Dobra, zostaw te krzesła. Co mam zrobić? Znajdź akta pacjentów. O, czy tutaj są jakieś akta? Musisz stać w rozkroku. Dobra, niech ci be... Łe! Limonki! <laughs> Limonki? Serio? Boże, co to za szpital? Aż strach się bać. A to?
Nurse Dad had to go help all the patients.
Ups, ups! Ej, blondyna z drogi! Kurczę, z drogi. Co ty wyprawiasz? Musisz tak... Ej, ona mi rozwaliła akta wszystkie! Zazdrości mi urody! Kurczę, doniosę ordynatorowi. Powiem, że jestem molestowana w miejscu pracy. Co to jest? Numery pokoi? Zaraz. Pomóż swoim pacjentom. Dobra, a którzy to moi pacjenci?
And Dad met this one guy who was a jerk.
O nie.
Well, it's about time.
O nie! Jakaś świnia hamowata się trafiła.
My bottom hurts. Adjust my bed, nurse.
Tyłek cię boli? Może masz hemoroidy? O nie, ja ciebie nie tykam. Za żadne pieniądze świata. Popraw łóżko w pokoju dwieście pięć. Czy to jest pokój dwieście pięć? Zaraz sprawdzimy, tak. To jest pokój dwieście pięć. Kurde, ta blondyna się wiecznie kręci. Eee, a jak mam to zrobić? Co?
These melon slices aren't just gonna jump into my mouth.
Wystarczyło dotknąć? Kurde, ja ci powiem, co ci zaraz skoczy do ust, jak się nie zamkniesz. Normalnie moja macka. A nie, kolejny jakiś miłośnik bananów tutaj był. <laughs> Kolejna skórka. O, zrobić ci czapeczkę? Ze skórki od banana? Co ty na to, frajerze? Hamowaty? A już wiem. Odetnę ci dopływ tlenu. Albo zabiorę kroplówkę. Co ty na to? Albo owinę swoją mackę dookoła twojej szyi i normalnie uduszę cię jak wąż boa. No nie, no dlaczego wszyscy mnie wykorzystują? Najpierw w restauracji, teraz w szpitalu. Teraz mam tego frajera karmić. O, o, widelec mi wyleciał. Dobra, masz, masz, wsadź sobie do ryja. No, proszę, proszę, smacznego, no. No, żryj, żryj. No kurde, bo ci wsadzę w oko. Dobra. Co, wystarczy? Jeszcze nie? Dobra, masz kolejnego, no. A, celuj! Tak, w kolana. Mhm, mhm, mniam, mniam. Mhm. No, ej, widelec! <laughs> Nie upuszczaj widelca, siostro, siostro Oktawio. Weź się w garść. No, żryj.
Hmm.
Żryj, palancie.
Hmm. Oh, I'm bored. Give me a book.
Że jak ci się nudzi, to mogę ci wsadzić widelec w oko. No, no, to będzie zabawne. Przebijemy mu kroplówkę? Dawaj, dawaj! Siostro Oktawio, skup się. No co za fraj... O, o, obraz leciał. Ty, blondyna, co się włóczy po korytarzu bez celu, mogłabyś tam zrobić porządek, wiesz? Normalnie doniosę to ordynatorowi, ty nic nie robisz. Co ty właściwie robisz? Popatrzymy? Yy... Dobra, stoi, patrzy. I gdzieś idzie. Dobra, śledzimy ją. Śledzimy tlenioną blondynę. Gdzie teraz? No, no takie kółka robi. Patrz. Gdzie ja znajdę książkę? Ej, ty koleś, co tak siedzisz? Bez celu. Gdzie jest książka? Gadaj, jak nas powiedzie. O! Number one dad! Tak, ja jestem numerem jeden, jeżeli chodzi o tatę. Ja jestem numerem jeden wśród wszystkich tatusiów. Ty podszywaczu. Gdzie ja znajdę książkę? Hilfa! I ktoś mi pomoże. O nie! Kroplówkę wywaliłeś! A raczej wywaliłaś. <laughs> Całe szczęście, że nikt nie jest podłączony do tej kroplówki. Mielibyśmy kłopoty. Dobra, gdzie jest książka? O, o! Siostra utknęła w drzwiach! Aha, dobra, tutaj są jakieś książki. Chyba ta czerwona. Walnę go tą książką normalnie w czoło. Za to, że jestem wykorzystywana. I molestowana.
Drogi śledzie, siostra Oktawia jedzie. No proszę, tutaj. No czytaj, palancie.
My I V looks low. Change it already.
Wymień kroplówkę? Już ja ci wymienię kroplówkę. No nie. Dołożymy tam jakiś cyjanek. No i masz, dobrze ci. Chcesz jeszcze raz kroplówką w głowę? Może lepiej nie ryzykujmy. Jeszcze świnia doniesie. Gdzie są kroplu... O, tutaj chyba coś jest. Dobra, dawaj kroplówę. Tada! No otwórz to! Otwórz to! Co za zakichane drzwiczki. Dobra, dobra, wymieńmy mu tę kroplówkę. Chociaż najlepiej to odcięłabym mu dopływ tlenu.
Now get out of here. I'm sick of your face.
Żygać ci się chce. Ty pala! Dawaj krzesło. Siostro Oktawio. On obraził nasz honor. Dawaj tym krzesłem tego palanta. Dawaj tak. I mam to w nosie, że ktoś doniesie. Masz, frajerze, a teraz masz stacy. Albo z, z siostrą Oktawią się nie zadziera. Już wiem, co zrobię. Przejadę cię. Dobra, idziemy z tym. <laughs> Idziemy z całym normalnie łóżkiem. Masz, frajerze. O, nie mogę. O, szkoda. Chciałam go gdzieś wysadzić w toalecie. Może z głową w kiblu to by troszeczkę wytrzeźwiał. Masz, palancie, masz, masz, masz. Z macuszki, proszę, proszę. Za frajer. Wkurzył mnie palant. A, kolejna pacjentka?
And then Dad met a patient who was sad and weird.
Yy, smutno i dziwna?
It's bad, isn't it? Oh no! Oh no, is it chives? Luphoria? The Macarena?
Zespół Oetkera.
You better check my blood pressure to find out.
Makarena. Tak, masz zespół Edkera, doktora Edkera. Grozi ci kisiel albo galaretka doktora Edkera. Ewentualnie masz makarenę. Napełnij miernik ciśnienia. Się robi. Ja podejrzewam, że to jest jakiś zakład psychiatryczny. To są sami jacyś, jakieś same czubki. Ups, przepraszam. Masz za wysokie ciśnienie, kobieto, nie trzeba było kawy pić. Wow, jak fajnie. Uuu, masz wysokie ciśnienie, nie wiem, czy dożyjesz do jutra.
Oh, what about my eyes? Shine lights in my eyes!
<laughs> Poświeć mi. Co, tą latarką? No dobra. Ale tak, to musi być rewelacyjne uczucie, jak lekarz staje przed tobą i latarkę wsadza ci w oko. Na, dawaj, sprawdzimy, co ci dolega. Tak, jesteś umierająca, idź w stronę tego światła. To jest tunel. Idziesz do lepszego świata, no.
Am I blinking enough? I feel like I'm not blinking enough.
Ona jest naprawdę nienormalna.
Oh, what is it? Oh, give it to me straight, nurse!
<laughs> Panie siostro. Proszę do mnie mówić per siostro Oktawio.
Uh, can you show me on the whiteboard?
Na tablicy? O, są markery. Dobra, napiszę ci Makarena. Zaraz, wyżej. Wyżej. Dawaj, Makarena. Tak wygląda makarena, proszę, to ci dolega.
Oh, I see. I have
Unicornitis!
Co? Jednorożcówkę?
unicornitis!
Nie mogę. Moja córka nie jest zbytnio normalna.
Oh, well, that's not so bad. Thanks, nurse. Away!
As everyone knows, people afflicted with unicornitis can fly.
Mm. Tak. Mówiłam, że to jest zakład psychiatryczny? Boże, trafiłam do tworek! Nie, no, no ludzie zamieniają się w jednorożce. Boże, moje dzieci mają bujną wyobraźnię.
And Dad met this one lady who was really nice.
Good morning, Mister Nurse.
O, dzień dobry.
If it's not too much trouble, would you mind fluffing my pillow and turning off the television?
Skoro tak ładnie prosisz, siostra Oktawia ci nie odmówi. Dobrze, dobrze. Za- zostaw paprotkę. Bo jeszcze ktoś doniesie ordynatorowi. Dobra, wyłącz ten telewizor. O, o. No, przycisk. Dawaj. <laughs> Wceluj w ten przycisk, proszę cię. Dawaj tą macuszkę. Tak? No co się stało? O, o. O, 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 o! E, to nie ja. Siostry Oktawi tu nie było. Nikt tego nie widział, nikt nic nie słyszał. Nikt nie słyszał? Uff. Dobra, blondyna się gdzieś niczym agentka tutaj... U! Ona jak nic zazdrości mi mojej urody. Jestem naturalnym blondynem. A raczej blondynką. Co teraz? Wytrze poduszkę. A ty masz tu w ogóle jakąś poduszkę? Ja tu nic nie widzę. Gdzie to jest poduszka? O, też masz kropluwa. Dobra, dawaj tę poduszkę. O nie, obraz leci! Uwaga! Uuu, pióra lecą z tej poduchy. Jej! Pillow fight!
Um, could you fetch me some donuts from the waiting room, please?
Ups!
Here's some money to buy them.
Uuu, dajesz mi gotówkę? Mam ci przynieść pączki? Serio? A resztę mogę sobie zachować? Dzięki, dzięki. Już lecę po pączki. Ty blondyna! Ty blondyna tleniona, wiesz gdzie jest tutaj jakaś maszyna z pączkami? Pączki, a może tu ktoś ma pączki? Pączki, poproszę o pączki. Ty frajer! Zobacz, mam gotówę. Podzielę się z tobą po połowie, jak mi powiesz, gdzie są pączki. No gdzie są pączki w tym miejscu, no? Kurde, nikt mi nie chce pomóc, a ta się znowu kręci. Jak oni mnie wkurzają! Z drogi! O, tutaj, a no rzeczywiście, przecież tutaj jest ta... Ten cały automat ze słodyczami. Dobra, wsadzaj tę gotówkę. Daj resztę. Dawaj resztę, to był cały plik banknotów. No i co mam wybrać? Ten? Ten czy ten? Bo nie wiem. Dobra, to na górze to chyba są pączki, bo takie kółeczko. No nie, no jeszcze zepsute jest. Serio. No co ja mam zrobić? Zaraz, na pewno to są pączki? O, pączki, dobra. Okej, lecę! Z drogi, kurde, zanim ty dojdziesz do niej, to wszystkie pączki wylądują na podłodze. No nie, no. Boże, uważaj, uważaj. Proszę. Przyniosłem pączki.
Thank you so much.
Uh, what now?
He helped all the people.
Oh, the phone rings!
Zjedz pączka. Co? Dzwoni telefon! Już biegnę! Uwaga, emergency! Z drogi! Bo jakiś zgon się szykuje! Z drogi! Kurde, blondyna mogłabyś odebrać ten telefon.
And on the phone is Dad's long-lost brother.
Halo? Co?
Dad, it's your long-lost brother. I've got terrible news for you. One of your patients is going into cardiac arrest.
E, co?
Patient alert in room two oh five.
Blondyna z drogi! Emergency! Ktoś umiera! Ktoś ma zawał serca. Połóż pacjenta na łóżku. <gasps> To ten ham! To ten ham! Ha, doigrał się, masz za swoje, widzisz? Trzeba było igrać z moim sercem biednej siostry Oktawii. <laughs> Patrz, jaki mięciutki! Ja nie mogę! O mój Boże, jak to fajnie wygląda. <laughs> Jaki plastuś! Hej, żyjesz, kolej? Zabieraj tę tackę! Boże! Zabieraj książkę, zabieraj widelec, bo jeszcze wbijesz sobie w oko. Szybko! Szybko, bo on umiera! Dawaj, szybko na łóżko! Na, dawaj te. Szybko, podnieś go, no żeż! Kurczę, ustaw się normalnie. Proszę cię, ustaw się normalnie. Dawaj, bo człowiek nam tu umrze. <laughs> Dawaj no. Wciągnij go na to łóżko. Na. Do góry. Na. No tak, pięknie. Zaliczyło się, a on jest przecież poza łóżkiem.
Wait, what's cardiac arrest?
O, stoi.
I don't know, it's one of those hospital-y things they say on T V.
Kiss me, kiss me.
It sounds illegal.
Resuscytacja usta usta. Zobaczcie, jak się nachylił. Chciałbyś, frajerze. W życiu! Jeszcze mi jakieś zarazki sprzedasz i bakterie. Dobra, weź ten widelec. Co teraz? Podnieś klapki boczne łóżka. Są jakieś klapki? Spojrzysz tego frajera i nie zaglądaj mu pod sukienkę, no. Jezu, jak on leży. Boże, czy ty jeszcze żyjesz? Dawaj, o teraz pięknie leżysz. Skręciłeś sobie chyba kark. Zostaw jego pupę. On ma hemoroidy, zapomniałaś. Proszę. Dobra, teraz z drugiej mańki. Teraz podnieś. Zostaw jego pupę, no. Ja nie wiem, jesteś jakaś uzależniona od jego tyłeczka? Przypominam ci, że jesteś mężatką. No, kurde, no, dawaj, żeż to do góry. Jest. Co teraz? Mogę go otruć? Zabierz go do sali operacyjnej. <gasps> Szybko! Emergency! Z drogi! Z drogi! Na salę operacyjną! Blondyna tleniona! Z drogi! Kurde, mogłabyś chociaż nie przeszkadzać. Złaź mi z drogi! Kurde, doniosę wszystko ordynatorowi. Boże, co za frajerka. No, stanęła mi na drodze, no. Ja pindolę. Zejdź mi z drogi, tu mi pacjent umiera. Ja pierdzielę, jak koleś wykorkuje, to będzie na ciebie.
But suddenly, Dad faced a most fearsome challenge.
Możesz być pewna, że doniosę. Wow, co się stało?
Good thing there was a crowbar there to crowbar the Door open!
Gdzie jestem? Wow! Boże, moje dzieci są nienormalne. One mają to po mnie, normalnie wdały się we mnie. Co ja mam zrobić z tym? Wyważyć drzwi? A niby jak? Wow, uważaj, żebyś go... Ej, kroplówka mi wszystko zasłania! No i co ja mam teraz zrobić? Czy ja mam się chwycić tego łomu? Dawaj! Szybko otwieraj drzwi! Uff, udało się. Ups, rzuciłeś w niego łomem. Dawaj te, łap się łóżka. Łap się łóżka. Nie jego, łóżka. Super. Lecimy! Gdzie jest sala operacyjna? O, tu jest sala operacyjna. A jak mam tam wejść tędy? Szybko! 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 Tędy! Dawaj! Koleś, żyjesz jeszcze? Pikawa ci pika? Mam nadzieję, że tak. Dawaj, ciągnij kolesia. <gasps> Zgubiłem pacjenta! Em, dobra. Y, hello? Pacjencie, żyjesz? Em, gdzieś mi po drodze wypadłeś. Kurde, z drogi! Gdzie jest pacjent? <gasps> Kurde, leży na podłodze. Żyjesz? Hej, koleś! Ty! Otrząśnij się z tego, wyjdziesz z tego, obiecuję ci! Dawaj, muszę cię zarzucić na to łóżko. Dawaj, zarzucaj nim. No żeż, kurde, weź go właduj na to łóżko. Czego on się trzyma za głowę? Do góry! O nie. Nie chcę nic mówić, ale koleś chyba <laughs> tak za nóżkę. Wii, do góry, wii! No pięknie, zobaczcie, no już wygląda, jakby był zdrowy. <laughs> Normalnie jak siostra Oktawia się do czegoś zabierze, to normalnie mucha nie siada. No zostaw kroplówę! Jak chcesz sobie strzelić w żyłę, to później. Po dyżurze. Co teraz? Umyj, rę- Umyj ręce? Gdzie mam umyć ręce? Czy będę mogła przeprowadzić operację? Please, please, please. Powiedzcie, że tak. Dobra, idziemy. O, tu mogę umyć, okej. Dobra. No nie, no te kurki wszędzie są jakieś takie niewyjściowe. I co to wystarczyło? Serio jedną mackę umyłeś? Daj mu zastrzyk znieczulający. Jej! A mogę mu wbić w pupę? Gdyby był przytomny, to bym zapytał, czy y, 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 mogę w pupę, czy w rękę, ale skoro jest nieprzytomny, to będę walić w pupę. Kurczę, musiałeś się tak położyć, że teraz nie mogę wcelować w twój tyłek z hemoroidami. Dawaj tu. O, już? Pa, pa. Połóż pacjenta na stole operacyjnym, się robi. Lubię nim rzucać. Dawaj, tu, ładuj się. Koleś. Koleś, chcesz żyć? To nie stawiaj oporu. Dawaj, plastuś tutaj, no prawie. Tadam! Ślicznie, tylko główka ci wystaje. Dawaj tu ten łepek. Wezwij doktora Nigela. Jakiego doktora Nigela? Domofonem mam go wezwać? Tak? Zobaczymy. A skąd ja mam wiedzieć, co mam wciskać, jak tu są jakieś same hasztagi?
You have pressed all the buttons.
No a co mam wcisnąć?
Please try again.
<laughs> Ja nie wiem, co mam wcisnąć.
Hello? Who is this? Joe? Stop calling.
Tak, siostra Joe. Tutaj siostra Joe. No co ja mam wcisnąć?
Paging Doctor Nigel, Doctor Nigel to the operating room.
O! Szybko, doktorze! Mamy pacjenta, który zaraz wykorkuje.
No i? Co się dzieje?
And then the doctor came in, and he was famous.
Uhu!
His name was Nigel.
Może Nigella Lawson. Użyj rentgena. Się robi. Czy to jest rentgen? Tak. X-ray. Dobra, dawaj, dawaj tę machinerię. Z drogi, doktorze, z drogi. No, no, dawaj. Ustaw tę machinerię. Musimy go jakoś przyświetlić, tylko nie wiem jak. <laughs> No nie, kurde, czy to łóżko jest nawiedzone? Musi się tak tutaj pałętać. Dawaj. Kurde, no. Ta babka cały czas się jakoś dziwnie na nas gapi. Może to jest normalnie pani ordynator? I sprawdza mnie pierwszego dnia w pracy? No i co, wystarczyła? Uuu, zobaczcie, jaki fajny... <laughs> Jaki X-ray fajny! Może pani zobaczyć, podoba się pani? Ładny? Śliczny. No nie powiedziałabym. Jest równie brzydki jako kościotrup, jak normalnie. No i co, to będzie tak pikać? Weź to wyłącz, bo to mnie wkurza. Tak jest, co teraz? Przynieś Nigelowi skalpel. Uuu, operacja. Dobra, ale weź tą machinerię, bo będzie nam przeszkadzać. Tak, bla, bla, bla. Weź to przesuń tu. No, bliżej. Kurde, kolejna paprotka. No, skalpel. Co tutaj jest? O Boże, śrubokręt, widelec i młotek. Może chcesz młotek?
Ouch. Hey.
Przepraszam. <laughs> Sprawdzam, czy jesteś twardzielem. Hmm. Gdzie ja znajdę skalpel? Gdzie ja znajdę skalpel? Skalpel. O, jest skalpel! Chodź tu, skalpuś. Szybko, szybko! Bo nam wykorkuje koleś. No co tak stoisz z wyciągniętą ręką? Co ty, na żebrach jesteś? Mógłbyś sam sobie poszukać skalpela. Co teraz? Przynieś Nigelowi piłę do kości. Piłę do kości? Hej, on ma zawał serca! Co ty chcesz mu wycinać? Wow, wow, nie depcz po pacjencie! No i co ty robisz, Boże? To nie czas na breakdance'a. Dawaj, popraw go. Nigel, proszę, tu jest pacjent. I uważaj, ja bym na twoim miejscu...
Where does Dad find a bone saw?
I don't know, in a box somewhere.
Piła, serio? Nigel, ja bym na twoim miejscu raczej tak nie wystawiał ręki, bo, bo koleś ma hemoroidy. No to tylko tak cię ostrzegam. Dobra, tutaj jest jakaś piła. O Boże, strzykawki! Zużyte strzykawki! Może nie łap się ich, bo jeszcze dostaniesz jakiegoś hifa. Dobra, jej, mamy piłę! Dobra, wracaj. Możesz ciąć, Nigel.
Watch out.
Ups, przepraszam.
Then it was time for surgery, and Dad got all up in some guts.
Boże, psychiczne te dzieci.
I don't know, Stacy. Dad grounded me for a week after my last story.
Ui.
Boris Johnson and the Zombie Hurricane was pretty violent.
It was my masterpiece.
<laughs> No nie. Co ja mam za dzieci?
Oh, so it turned out the man was a robot all along.
Robot?
<laughs> Nie mogę, robot!
So now the surgery can begin!
Daj Nigelowi śrubokręt. Się robi, Nigel! Szybko, szybko! Tutaj liczy się każda sekunda. Musimy uratować pacjenta, co z tego, że jest chamem. Nie zasługuje na taką śmierć. No kurde, wceluj żeż. Dlaczego jemu tak macki latają, jakby miał delirkę? Nie młotek. Śrubokręt. O, prawie było, no. No, wceluj żeż! W śrubokręt! Nie, widelec, nie. Nie. Dobra. Kurde. <laughs> Zostaw skalpel. O, jest śrubokręt. Masz, Nigel? Co ty mu? Rękę odkręciłeś? Otwórz klapę piersiową. Wystarczy? Wywal zawartość torsu. Uuu, mogę wywalić żeberka? Mogę wywalić żeberka? Dobra, co to za część? O, mam żeberko! Smacznego. Dawaj, dawaj. Czy ja mam wszystkie wyrzucić? Chyba tak. Dobrze, więc wywalmy to wszystko. Ciorty. Dawaj to. Nie rączka tutaj, dawaj, wywalaj. Tutaj mamy wątróbkę. <laughs> Tak, mamy tu podroby. Normalnie jak w rzeźni. Dawaj. Czy to już wszystko? Wytrzyj czoło Nigela. Oj, Nigel, spociłeś się, biedaczysko. Już cię wycieram młotkiem. Dawaj. Boże, aż całą rolką musisz go wycierać? Dawaj, no, wystaw te czółko. Nigel!
And in his chest they find a broken heart!
So broken, it goes crazy flying around the room, and then all his arms and legs go kabloom all over the place.
Boże! Ups. Ups. Jezu, moje dzieci są nienormalne! Boże, łap te serce! Siostro, siostro Oktawio, puszczaj się sprzętu! Łap serce! Gdzie ono poleciało? O, jest! Dawaj, łap, nie to, nie żeberka. Kurde, nie żeberka, tylko serce. Dawaj, leć za tym sercem. Gdzie ono jest? O tu. Szybko, szybko! <laughs> Szybko, szybko! Jest! Mamy serducho. Dawaj! Nigel! Nigel, łap serce! Szybko! Wow, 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 wow. Jak tu skacze! Dawaj do góry. Dawaj, masz, Nigel! Nigel, ty sieroto! No nie! Widzisz, wszystko przez ciebie! Stoisz jak ten Palantino. No, doktor House to z ciebie nie będzie. Dawaj. Kurde! <laughs> Łap to, łap to serce! O, o, ja nie chcę nic mówić, ale chyba zgubię to serducho. O, o, gdzie ono jest? Tutaj wyleciało. O nie! Na korytarzu. Dawaj, szybko! Nigel! Jak tym razem nie weźmiesz tego serca, to cię normalnie utłukę. Bierz! Jest! Co teraz? Przyczep kończyny robota. Czy chodzi o te kończyny?
Dobra, chyba chodzi o tę kończynę. Tu mamy rączkę naszego robocika. Dobra, no skup się. Dobra. Po stronie Nigela widzę jakieś kolejne. Dawaj. To jest chyba nóżka. Dobra, przymocujmy tę nóżkę. Nigel, suwaj się. Kurde, nie moto. No, dawaj. Siostro Octavio, niech się siostra skupi. Chodzi o życie pacjenta. Proszę nie macać doktora Nigela, tylko podnieść rękę. No. O, o. O, o. Nigel, suwaj się. Jest. I co? Udało się? Będzie żył?
Okay, the guy's not a robot anymore.
<laughs> Zrób na pacjencie reanimację. O, o! <gasps> Resuscytacja! Dobrze, że nie trzeba usta usta mu robić. Bo to by było obrzydliwe. Dawaj, szybko! O Boże, o Boże, dawaj! Poraź go! Wow, jak skoczył do góry. Może już po tym szoku nie będzie miał hemoroidów. <laughs> Jeszcze raz? Zaraz, chwila, moment! O, o! Zaplątałem się! Chwila, mo... No nie, no czego ty się łapiesz? Dawaj, szybko, z drugiej strony musimy... Szybko, trzeba go ratować! Dawaj! Dawaj! No nie, utknąłem! <laughs> To nie jest śmieszne, normalnie utknąłem! Nigel się chyba wkurzy. No chodź z tym wózeczkiem. Na. Ciągnij! Ciągnij tę machinerię! Dawaj! Musimy... <laughs> Sorry! Boże, co tu się dzieje? Okej, puszczaj się tego. Musimy przysunąć naszego pacjenta. Chodź to! Bierzemy cię za główkę. O, pacjentem możemy to zrobić. <laughs> Tego jeszcze w medycynie nie było. Patrzcie. O, jeszcze raz! Dawaj! O kurczę. Jej! Będzie żył? Daj piątkę Nigelowi. Jej, udało nam się, Nigel! Ale tworzymy genialny team! Dawaj pionę!
Giving Dad and the famous doctor high uh, more than once.
I cisionę! I żółwik! Żółwik! Jej! Normalnie. Gdybym nie był żonaty, albo gdybym nie była mężatką, to bym cię pocałowała. Posadź pacjenta na wózku inwalidzkim. Wow, sorry, pacjencie. Gdzie to jest wózek? A, tu jest wózek. Dobra, zabieramy tę machinę z drogi. Z drogi, machino! No po... Dobra, bierzemy nasz wózeczek. Już biegnę! Już biegnę! <laughs> Tylko się wyplączę! Chwila. Chwila, moment. A właśnie, Nigel, my żeśmy przybili piątkę, a ty żeś dotykał tyłka tego z hemoroidami. Fu! Teraz będę musiał się umyć. Zostaw skalpel. Wiem, że marzysz, żeby go pociąć, ale... Dobra, dawaj, do góry tego pacjenta. Tu to.
And Dad Brat's not a robot anymore.
Pięknie.
Patient back to his room safely.
Dobra. <laughs> Jak to wygląda fajnie. Musimy go odwieźć do jego pokoju. Z drogi! Normalnie wszyscy mi utrudniają, no. Z drogi! Pacjent musi przejść rekonwalescencję, żeby dojść do siebie. Z drogi! No, ja pindole, utknąłem! <laughs> No dawaj. On fajnie siedzi na tym wózeczku. Jaki nieprzytomny, pa. Jeszcze, zobacz, pączki walają się na ziemi. O nie, tleniona tu stoi. Blondyna, z drogi, skoro nie chcesz nawet pomóc. Boże, co za matą stanął na środku i nic nie robi. Jeszcze przeszkadza. Wow, wow, wow.
But, uh, but Dad caught unicornitis from that alien lady, and the only cure for unicornitis is jet skis.
Oh my god.
So he bought us some sweet jet skis!
The end.
E, tak, moje dzieci są bardzo wyjątkowe. Nie uważacie? <laughs> Boże, co tu się działo w tym odcinku? Jezu, jeszcze bredziłam. Jak potłuczona. Mam nadzieję, że mi to wybaczycie. Słuchajcie, kochani, nadszedł ten smutny moment, kiedy musimy pożegnać się z naszym Oktotatą. Tak, wszystko co dobre kiedyś się kończy. Ojej, tak związałam się z tą serią i było naprawdę <laughs> tak zabawnie, że naprawdę będę za nim tęsknić. No i cóż, chciałam wam bardzo podziękować, że tak licznie oglądaliście tę serię. Za wszystkie wasze komentarze. Dziękuję wam za to, że pomimo tego, że się tak strasznie wygłupiam, to, to jednak odbieracie to pozytywnie. No i cóż, no, żegnam Oktotatę, było naprawdę super. I do następnego razu, do usłyszenia, do zobaczenia w innych let's playach. Pa, pa!